Liberalizm i konserwatyzm to będą główne terminy, o których dzisiaj będziemy rozmawiać w Słowniku na Fali. Bardzo serdecznie witam w Toruniu przy mikrofonie doktor Sebastian Żurowski, językoznawca, Uniwersytet Mikołaja Kopernika. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana rektora, witam państwa.
Ale jak pan doktor pozwoli, to zaczniemy troszeczkę tak z przymrużeniem oka, bo mieliśmy w zasadzie no, audycję w ciszach. Za dużo nie mogliśmy pofolgować sobie w mówieniu, no bo była cisza wyborcza. A takie terminy jak na żyletki, Zorro, czerwone korale i oczywiście piwo w Toruniu, to uważam, że musimy to odnotować, bo chyba te zwroty weszły do języka. Jeden z kandydatów, czyli pan Trzaskowski, to wręcz zapowiedział, że na żyletki obowiązkowo ma być w słownikach języka polskiego. No ten termin był już w słownikach, ale może nie był popularny i te żyletki teraz w obiegu. To bardzo proszę, żyletki, Zorro, czerwone korale i na koniec piwo w Toruniu.
No tutaj rzeczywiście w Wielkim Słowniku Języka Polskiego Polskiej Akademii Nauk można znaleźć to wyrażenie na żyletki w takiej postaci. Ono tam ma kilka przykładów użycia. Wszystko to są przykłady internetowe, co znaczy, że wyrażenie jest nowe. I wszystkie te przykłady odnoszą się do takich sytuacji, że na przykład samochody wyprzedzały się na żyletki, czyli jakoś gdy bardzo blisko siebie jadą, tak bardzo blisko, że właściwie wydaje się, że to jest jeden samochód. To są prawie wyłącznie takie użycia, które można napotkać w tekstach, więc jakby to samo, ale trochę inaczej. Jest jeszcze dawniejsze użycie wyrażenia na żyletki. Jeżeli coś poszło na żyletki, to zostało zezłomowane, ale to już na pewno nie chodzi o, o, o ten kontekst, o, o, który tu Rafał Trzaskowski proponował, więc w zasadzie to jego użycie jest takie trochę innowacyjne, bo jeżeli coś będzie na żyletki, bo to tak należałoby, czyli na przykład wynik wyborów będzie na żyletki albo jakieś głosowanie na żyletki, no to to oznacza, że różnica będzie bardzo, bardzo mała i w tym sensie jest to użycie no właśnie innowacyjne. Nie chcę powiedzieć, że neologizm, no bo wskazałem przed chwilą, że to w słownikach nawet jest, ale No takie dosyć nietypowe. Gdy ja to pierwszy raz usłyszałem, to się zdziwiłem, bo mi się to na żyletki od razu skojarzyło z naplasterki z komiksów Kajko i Kokosz, zawołania, które tam występuje. No a, a, a tutaj kontekst trochę został zmodyfikowany na, na potrzeby kampanii, na potrzeby opisania tej sytuacji. No i no w zasadzie, w zasadzie tak było. No może nie była to taka bardzo cienka żyletka, ale ta różnica koniec końców znowu, tak jak pięć lat temu, nie była aż tak duża.
Jeżeli chodzi o żyletki, to jeszcze pamiętam w obiegu P R L-owskim było ostrzenie żyletek piramidkami i to ostrzenie żyletek karierę też robiło. Mówiło się o tym bardzo dużo, dopóki ktoś naukowo nie stwierdził, że jest to niemożliwe.
No w ogóle żyletki kiedyś były dużo popularniejsze i, i mam wrażenie, że teraz nawet nie wszyscy, zwłaszcza ci młodsi, by, by wiedzieli, jak to wygląda, co to jest i o co chodzi.
Wiedzą, o co chodzi.
Jakieś brzytwa oczywiście to tak, ale żyletki już są trochę w odwrocie, chociaż są oczywiście używane.
Renesans Zorro nastąpił, bardzo <laughs> było dowcipnie z tym Zorro, ale Zorro też P R L-owska konotacja, bardzo popularny serial i przyciągał do telewizorów jednego, jedynego programu popołudniami całe chmary młodzieży, dzieci. No i przede wszystkim po podwórkach wszyscy biegali w maskach i walka na szpady była bardzo modna.
Tak, i bohatera z ludu. Tutaj y, jestem ciekaw, na ile ten happening, on był spontaniczny, na ile to jakieś tam zagranie sztabu wyborczego, żeby wygenerować pewien obraz, a, a, a potem go wykorzystywać w internecie i właśnie w tej komunikacji memowej na przykład. Zorro jako ten bohater z ludu, który wychodzi i walczy o sprawiedliwość, też nie stroni od przemocy, chociaż raczej stara się nikogo nie zabijać. No to tak, ta charakterystyka mogłaby do któregoś z kandydatów startujących w tych wyborach pasować, jeżeli by się przyjrzeć. No i to jestem ciekaw, na ile to jest właśnie takie zagranie wymyślone po prostu w sztabie Karola Nawrockiego, w sztabie PiSu, a na ile to jest wykorzystanie spontanicznej akcji wyborcy, jakiegoś happenera, który postanowił właśnie wygenerować jaką treść sam z siebie. Ta, nie wiem, czy ta, czy, czy ta
Mhm, ale tu wydaje mi się najciekawsze, najmocniej przepraszam, proszę pan doktor.
nie wiem, czy kiedykolwiek poznamy rozwiązanie tej zagadki, odpowiedź na to pytanie, bo to takich rzeczy raczej się nie ujawnia, chyba że gdzieś tam potem we wspomnieniach po latach.
Mhm. Tu najciekawsze wydaje mi się, czy ta postać Zorro utrzyma się, bo teraz zarówno możemy się spodziewać, że i rządzący, jak i pan prezydent wcześniej czy później jakieś błędy popełnią, większe lub mniejsze, i ten Zorro może już być nie przypisywany tylko do PiSu, Tylko w ogóle może być właśnie takim bohaterem z ludu, który w ogóle dopomina się o sprawiedliwość, więc kariera przed Zorro, wydaje mi się.
Tak, to, to równie dobrze może zniknąć, jak i być wykorzystywane na przykład przeciwko jakoś Karolowi Nawrockiemu. Nie sądzę, żeby teraz sztab jakoś próbował takie historie podtrzymywać i takie narracje, bo gdy już ktoś jest prezydentem, to tutaj raczej wszyscy starają się, żeby budować powagę wizerunku, powagę stanowiska. Te wszystkie ocieplenia i żarty, które widzieliśmy na przykład w przypadku kadencji prezydenta Andrzeja Dudy, no to one raczej odwracały się przeciwko, nie działały tak, jak powinny działać. Jakieś tam piosenki rapowe z ostrym cieniem mgły, które gdzieś były, pojawiały się. To chyba nie działało dobrze, więc myślę, że w przypadku Karola Nawrockiego będzie konsekwentne budowanie takiego wizerunku poważnego, nie z akcentami humorystycznymi, tylko bardzo, bardzo poważnego.
A wspomnienie Zorro będzie towarzyszyć przy omawianiu kampanii, tak jak i w wyborach czerwcowych w samo południe plakat. Myślę, że to może pójść w tą stronę. Czerwone korale. Czerwone korale, czy będą uniwersalne, czy już przepadło i są przypisane do lewicy? Bo gadżetowo wspaniały pomysł. A jak pan doktor na to patrzył? No, pamiętając, że część, że były przypadki, że w lokalach wyborczych mieli na sobie różni przedstawiciele komisji korale czerwone.
Tak, i nie, nie tylko kobiety, ale także mężczyźni. Więc to taki nagle gadżet unisex się zrobił. To też myślę, że gdzieś tam zaginie, ale z drugiej strony jest kilka takich zachowań, czy kilka takich memów wygenerowanych przez profesor Senyszyn, bo tutaj do niej nawiązujemy, które może gdzieś tam w internecie przede wszystkim przetrwają. Korale to jeden z takich gadżetów, już widać dużo grafik, które wykorzystuje. Może to będzie jakiś symbol ruchu oporu przeciwko, przeciwko władzy konserwatywnej, która nam się szykuje, a na pewno konserwatywnemu prezydentowi. Też jej gest kochani, witajcie, to on myślę, że będzie jakoś tam trwały. A więc tutaj cała postać tej kandydatki, która no,
Moc jest z nami.
tak, ona weszła w tę konwencję, weszła w tę konwencję. Dla mnie jednym z takim najjaśniejszym z punktów pierwszej, czy pierwszej, jednej z pierwszych debat, bo tych debat było bardzo dużo, teraz nie odtworzę. Dlaczego ona kandyduje na stanowisko prezydenta? No dlatego, że nie ma kandydata, na którego mogłaby zagłosować, więc postanowiła sama zagłosować, bo na siebie może zagłosować z pełnym przekonaniem. No to jest taka konwencja, ona trochę wniosła wniosła powiewu świeżości do tej kampanii, mimo tego, że kandydatka do najmłodszych uczestników tego wyścigu nie należała, a jednak weszła w konwencje młodzieżowe. Poparcie ostatecznie wiadomo, że było niewielkie, ale popularność na pewno bardzo, bardzo duża.
O piwie w Toruniu proszę zdanie, bo też nie mówiliśmy o tym, bo akurat w ciszach no, mnie kusiło, żeby pana doktora za- zapytać. Promocja Torunia niewątpliwa, ale piwo w Toruniu utrzymuje się w tej chwili jako taki skrót chytrego zagrania towarzyskiego.
Tak, tutaj na, na scenę wszedł Radosław Sikorski, który pewnie jakoś za to jest odpowiedzialny i, i to rzeczywiście był, bar, był bardzo dobry pomysł, może jeden nawet z lepszych pomysłów kampanii Rafała Trzaskowskiego, ale też ja tu nie jestem co prawda klientem pubu, o którym mówimy, ani w ogóle za bardzo pubów, ale jednak toruńskich, czasem może gdzieś na wyjeździe zwiedzę, ale właśnie to zwiedzanie okazuje się, że teraz to, to miejsce, ten stolik, w którym nastąpiło wypicie piwa, no przyjaźnie to może za dużo powiedziane, ale jakiejś tam nieagresji, to jest miejscem turystycznym, stało się miejscem turystycznym na mapie Torunia. Ludzie chcą sobie zrobić zdjęcie. Gdyby takich udanych zagrań kampanijnych było więcej w kampanii Rafała Trzaskowskiego, to mógł być jeden z takich elementów, który by te żyletki przekierował na jego korzyść.
Ale czy to piwo toruńskie nabierze takiego znaczenia jak pokój toruński, pakty toruńskie, pierniki toruńskie? No, du- dużo mamy takich toruńskich symboli w obiegu słownym.
No jest, jest jeszcze taki fakt, który może jest mniej znanym faktem z historii powszechnie, ale tutaj jest bardzo istotnym, to znaczy tumult toruński. I, i może tumult toruński to szybko powiedzmy, że zamieszki między katolikami a protestantami, one skończyły się rannymi, ofiarami śmiertelnymi i koniec końców też egzekucją burmistrza, który został oskarżony o sprzyjanie tym zamieszkom i też wręcz wywołanie.
Tumult, tak.
Więc to taki konflikt był polsko-niemiecki, no bo miasto było bardziej niemieckie, a, ale pod koroną polską, a jednocześnie katolicko-protestancki i to w trochę niechlubnej historii się zapisało, nie tylko miasta, ale też właśnie stosunków wyznaniowych w Polsce i mniejszościowych w Polsce. No i na szczęście To piwo w Toruniu raczej takim tumultem nie jest i nie było. Nie skończyło się to żadnymi awanturami. No tam były pewne krzyki, ale to, to nic takiego. Dyskusyjne jest, czy w ogóle o alkoholu powinno się dyskutować w kontekście marketingu wyborczego na przykład, no ale w tej kampanii mieliśmy i alkohol, i inne używki tytoniowo-narkotykowe, więc ten temat używek był.
No my mamy wyjątkową sytuację w słowniku, ponieważ omawiamy to w kontekstach językowych, naukowych, bo tak normalnie o piwie i innych używkach w radiu czy w mediach publicznych nie można mówić, więc tutaj mamy ten margines spojrzenia naukowego na, na zjawisko i, no, i trzeba je omówić, więc tym systemem to sformułowanie się u nas na antenie w naszej audycji pojawiło. Musimy się powolutku żegnać. To poproszę pana doktora o skonkludowanie tych wyrażeń, o których mówiliśmy. Barw nie było chyba, a o liberalizmie i konserwatyzmie już zapraszam za tydzień.
To, to właśnie pokazuje, że w kampaniach wyborczych tych współczesnych, bardzo medialnych, bardzo internetowych, no to konserwatywne podejście nie bardzo pasuje. Tu trzeba być albo liberalnym, czyli na przykład dopuścić humor, dopuścić no, używki, które też się pojawiały, jakoś nawiązywanie do używek, albo wręcz być progresywnym, czy, czyli wymyślać rzeczy zupełnie niekonwencjonalne, happeningi takie jak, jak ten Zorro, no bo debata może trwać dwie godziny, a zapamiętamy z niej jedno zdanie, pół zdania czy jakiś jeden gest. Kampania może trwać sześć miesięcy, a, a zapamiętamy z niej też jakiś jeden gest, jedno przemówienie, jedną wpadkę, jedną frazę, która gdzieś się pojawiła. Więc tu niestety internet powoduje, że te wszystko się sprowadza do pięciu do dziesięciu sekund i nawet to piętnaście minut, które my tutaj co tydzień sobie rozmawiamy, to dla nas czasem jest za mało, ale dla, dla internetu to byłaby cała, cała wieczność, takie piętnastominutowe materiały. Tam liczy się maksymalnie piętnaście sekund i właśnie dlatego wynajduje się Zorra, dlatego wynajduje się korale, dlatego wynajduje się żyletki, żeby przykuć tę uwagę na właśnie ten, ten chociaż krótki czas.
Bardzo dziękuję. Zapraszamy już za tydzień. Liberalizm i konserwatyzm. Bardzo serdecznie dzisiaj Państwu dziękujemy za uwagę i panu doktorowi dziękuję. Doktor Sebastian Żurowski, językoznawca, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu i Jarosław Banaś, Polskie Radio Koszalin. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.